Cześć, cześć moi drodzy, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na takim drapingu belgijskim. Tutaj dzisiaj postawiłem na drogą zdrapkę, jedną z najdroższych, jeśli chodzi o Belgię, zdrapkę za 20 euro, także można powiedzieć, że jest to taka zdrapka najdroższa, może jedna z najdroższych na świecie. Wiem, że w Niemczech jest zdrapka również za 20 euro, także jedna z najdroższych. Do tego dobrałem takie maluchy, takie jak Cash za 1 euro, Subito za 1 euro, Presto za 1 euro i zdrapka Win for Life za 2 euro. Także mamy dzisiaj taki draping za 25 euro. Trzymajcie mocno kciuki, żeby tutaj chociaż ta zdrapka nam dała tutaj zwrocik, albo może jakąś fajną wygraną. Tutaj mamy w sumie 37 tysięcy, 37,5 tysiąca wygranych razy 100 euro, także może mi się uda wygrać tą stuwencję. Jeszcze tutaj stóweczki nie miałem. Największa wygrana to 75 euro, jeśli chodzi o tą zdrapkę. Nagrywam ten odcinek w niedzielę, ale zobaczycie go 3 maja, także tutaj niestety 3 maj niestety pracujemy, nie mamy święta, także w Polsce macie fajnie, długi taki, można powiedzieć, weekend majowy. No tutaj niestety tylko była niedziela, taki dzień świąteczny, 1 maj i w dodatku w tym roku wypadło w niedzielę, także no, taka sprawa, jeśli chodzi o dni świąteczne. Zaczynamy nasz draping, oczywiście od zdrapek najtańszych. Zaczynamy od malutkiej zdrapki Cash z numerem 71. Tutaj mamy wygrywającą liczbę i tej liczby szukamy obok. Tutaj szukamy dziewiątki, także zobaczmy, czy znajdziemy dziewiątkę. Na początek mamy jedynkę, dziesiątka tuż obok i ósemka, także no niestety zaczynamy ze zdrapką przegraną. Tutaj mieliśmy takie kwoty. Niestety pierwsza zdrapka przegrana. Teraz może zdrapiemy Subito. Tutaj kolorystyka w flamingi. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli. Mamy tak parasolkę, kwiatek. Tutaj mamy takiego koliberka, tak mi się wydaje. Kolejny symbol to motyl. Mamy flaminga. Mamy kwiatka po raz drugi. Mamy koliberka po raz drugi. O, i mamy kwiatka po raz trzeci, także mamy tutaj wygraną, bardzo fajnie. I jeszcze na sam koniec mamy tutaj palmę, także mamy tutaj wygraną. Zobaczmy, co tutaj mamy.
Wow, i mamy 5 euro, także moi drodzy, bardzo fajna wygrana, jeśli chodzi o zdrapkę za 1 euro. Super. Także można powiedzieć, że te maluchy nam już się tutaj zwróciły, także bardzo fajny strzał. Teraz zobaczmy zdrapkę Presto z numerkiem 63. Tutaj drapiemy warstwę i szukamy od razu kwoty. Także zobaczmy, czy coś tutaj będzie. I mamy jedyneczkę, także super. Ta zdrapeczka nam się zwróciła. Jak najbardziej dobra wiadomość. I teraz mamy zdrapkę za 2 euro, Win for Life. Tutaj główna wygrana to 1000 euro, wypłacane miesięcznie przez całe życie. Także no poluję tutaj na taką pensyjkę. Tutaj nasz wygrywający symbol to taki drink z parasolką, także szukamy takiego symbolu. Mamy tak słońce, lody, klapki i mamy nasz szukany symbol. Także mamy tutaj, moi drodzy, wygraną. Zobaczmy. I mamy dwójeczkę, także bardzo, bardzo ładnie. Zdrapeczka nam się zwróciła, jak najbardziej fajnie, także można powiedzieć, że maluchy nam się tutaj super spisały. Teraz mam nadzieję, że również ta zdrapka również nam tutaj dopisze. Ta zdrapeczka jest numerem 10, także ostatnia zdrapka z paczki. Trzymajcie, moi drodzy, kciuki i drapiemy. Wygrywające liczby zdrapane. Ponadto tutaj, jeżeli znajdziemy naszą wygrywającą liczbę, to możemy tą wygraną pomnożyć i w bonusie szukamy, uwaga, 100. Jeżeli znajdziemy 100, to wygrywamy 100 euro. Wygrywające liczby to 11, 4, 37, 10, 16, 24, 15 i 31. Także mamy tutaj sporo tych liczb. Tutaj trzeba się skupić na tej zdrapce, bo łatwo właśnie można się pomylić. Pierwsza liczba to ósemka. Kolejna liczba czternastka. Widzę, że mamy piętnastkę, także no zaczynamy obokami. Kolejna liczba 12, także również obok. Kolejna liczba trzydziestka. No, lubię trzydziestki, mój dzień urodzin, no ale niestety tutaj nie mamy. Kolejna liczba 28, 6, 25, 34, 32, no również niestety obok. Kolejna liczba trójeczka, no również mamy tutaj czwóreczkę niestety. Następnie mamy 17, no same tutaj niestety oboki. Mam nadzieję, że może liczba jakaś się za chwilę pojawi. Teraz mamy jeszcze 22, 26, 23. Następnie mamy 18, 29, 35, piąteczka, no niestety również blisko. Szanse już niestety maleją. Kolejna liczba 19, 20. Następnie mamy 38, no tutaj mamy 37, jak na złość. Następnie mamy 36, także też blisko 37. Następnie mamy jedyneczkę i moi drodzy, ostatnia szansa. Zobaczmy, czy coś tutaj będzie. Mamy 39, także no niestety żadnej liczby nie udało nam się znaleźć. Jedyna nadzieja teraz w bonusie, czy będzie właśnie ta stuwa. Bardzo, bardzo bym się tutaj cieszył, także zobaczmy. Bonus, bonus. No i niestety mamy 0, 0, 0, także niestety zdrapka dzisiaj tutaj nie dopisała. Ostatnio jak ją drapałem, no to było 50 euro, a tutaj niestety puściutko. No niestety tak bywa. Cóż zrobić? Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Jedyna taka dobra wiadomość, że tutaj maluchy bardzo fajnie nam się spisały. Także mamy 3 zdrapki wygrane na 2. Także wynik ilościowy jest lepszy, wynik jakościowy no niestety słaby. Mamy tutaj bardzo fajną wygraną, jeśli chodzi o zdrapkę za 1 euro, 5 euro. Tutaj zwrocik, tutaj zwrocik, także łącznie mamy 8 euro z 25, także no w dalszym ciągu minus, dzisiaj też trochę taki duży, no ale to przez tą właśnie najdroższą zdrapkę. Może jakbym wziął jakieś tam zdrapki za 5 euro, no to by było lepiej, no ale czasami warto właśnie też zaryzykować w te droższe zdrapki. Dzisiaj się nie udało, także mamy dzisiaj tutaj minus Minus 17 euro, także no, w dalszym ciągu minusik. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się taki odcinek spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście standardowo poproszę o łapeczki w górze pod filmikiem, subskrypcję, jeżeli ktoś nie subskrybuje, będzie mi bardzo miło gościć nowych subskrybentów. No i na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję raz jeszcze za uwagę. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Do następnego. Pa, pa.